Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя.
Mamy ze sobą pierwszy dzień mundialu, a co za tym idzie, pierwsze kretyńskie wpisy na Twitterze Tomasza Lisa. Co się musiało stać? Każdy, kto miał w przeszłości styczność z uwagami na temat piłki nożnej w wykonaniu tego pana, no z pewnością zdawał sobie z tego sprawę. Pytanie było tylko, co tym razem Chytruskowi nie będzie pasować. No i padło na Jacka Laskowskiego. Rozsierdzony Lis wczoraj podczas inauguracyjnego spotkania napisał tak. Czy jakiś dobry człowiek może przekazać redaktorowi Laskowskiemu, żeby przestał się wydzierać? To jest absolutnie nie do wytrzymania. Panie Tomku, ja wiem, że pan nienawidzi TVP bardziej niż Kamil Grabara nienawidzi myśleć. Niech mi pan uwierzy, ja też nie pałam szczególną sympatią, delikatnie mówiąc, do tej instytucji. Ale naprawdę, ze wszystkiego, do czego można by się tam było przyczepić, czepiasz się pan Laskowskiego? Masz pan rozum i godność człowieka? Narzekanie na Laskowskiego w kontekście telewizji polskiej jest dla mnie trochę tak, jakbyście, nie wiem, zamówili sobie kurs Uberem. No i wsiadacie, w trakcie tego kursu kierowca pisze sobie SMS-a, przez co wypada z drogi, dachujecie, trafiacie do szpitala połamani na 6 tygodni, a i tak największe pretensje do tego kierowcy macie o to, że puścił stację radiową, która gra no taką muzykę, której nie do końca lubicie. Powiedziałbym panu Foxowi, że na pilocie przecież przeważnie jest taki przycisk, który rozwiązuje ten problem. Wygląda mniej więcej tak, ale chwilę później się okazało, że ktoś go chyba poinformował o tym przede mną, gdyż naszym oczom ukazał się taki wpis. Straszny mecz! Na szczęście sytuację ratuje redaktor Miód. Po pierwsze, jest to żart ukradziony Paczulowi. Po drugie, czy naprawdę ekspresja komentatora podczas meczu to jest taka straszna rzecz, która irytuje kibica? Czy nie jest czasem tak, że na YouTubie takie największe odpały komentatorów mają masę wyświetleń i masę pozytywnych komentarzy? No tak jest, no to nie wymyśliłem sobie tego. Po trzecie, weź se pan może po prostu oglądaj te mecze na niemieckich kanałach. Z niemieckim komentarzem, z niemieckim hymnem na ustach. A najlepiej w ogóle w Niemczech. Pierwszy dzień, a on już mnie i podejrzewam, że nie tylko mnie zdenerwował. Dlatego mam dla wszystkich zainteresowanych, wydaje mi się, że ciekawą propozycję. Mógłbym być konformistą i co drugi dzień poświęcać swój segment dla wpisów pana Tomka, które jestem przekonany, że w trakcie mundialu będzie produkował hurtowo.
Ale nie chcę. Przypomniał mi za to sympatyczny pan redaktor, że przecież na Twitterze istnieje bardzo podobna funkcja do tej na pilocie. Znajduje się on konkretnie w tym miejscu, więc skoro pan Lis lubi tak ostentacyjnie krytykować innych za wykonaną moim zdaniem bardzo dobrze pracę i sugeruje, że woli w ogóle ich wyciszyć, żeby mu nie psuli Mistrzostw Świata, to ja zrobię dokładnie to samo z nim. Chciałbym, moi drodzy, rozkręcić na Twitterze pewien hashtag pod nazwą Wyciszam Lisa, bo jego wpis mi zwisa. Jeśli chcecie się dołączyć do zabawy, a podejrzewam, że co najmniej kilka osób będzie chciało, to proponuję udostępnić na swoim Twitterze ten właśnie hashtag, po czym odwiedzić profil pana Lisa i go wyciszyć, albo najlepiej zablokować. Niech to będzie przyjemny mundial, wolny od męczącego tego kapuścianego głąba. Naprawdę, teraz może wam się wydawać, że przesadzam, ale pan Tomek okaże się największym ekspertem do spraw kadrowych. To on będzie wiedział, jakim składem powinien wyjść na wałka, kogo ma zmienić i dlaczego Milik jest beznadziejny. A po co się denerwować, skoro na Twitterze z pomocą przychodzi redaktor Miód. Dziękuję za dzisiaj i dodam tylko dla tych, którzy zaraz mi będą zarzucać, że trzymam się jednej strony. Spokojnie, jutro pogadamy o tych bardziej na prawo. Słyszeliście o duchowej adopcji reprezentantów?